Zapraszam na kolejny filmik o książkach. Zaczynam od biblioteczki doktora Jana Przybyła, którego lubię filmy oglądać. On mówi o bardzo ciekawych książkach, szczególnie dotyczących okresu romantyzmu. I tutaj mamy listy Zygmunta Krasińskiego do różnych adresatów. Listy te to jest obraz epoki, lata 20., 30., 40. i 50. XIX wieku. Zygmunt Krasiński był jednym z najważniejszych przywódców emigracji polskiej we Francji po powstaniu listopadowym, w którym notabene nie wziął udziału, gdyż jego ojciec mu tego zabronił. Opisuje on tutaj swoje kontakty między innymi z Adamem Mickiewiczem czy Juliuszem Słowackim. Inne książeczki polecane przez doktora Przybyła to Zmartwychwstańcy w dziejach Kościoła i Narodu. Zmartwychwstańcy to była grupa Polaków, którzy przeciwstawili się działalności Andrzeja Towiańskiego. Zmartwychwstańców powołał Teodor Jański. O Andrzeju Towiańskim można przeczytać w książce Konrada Górskiego Mickiewicz i Towiański. No powiem tak, generalnie Towiańszczyzna to było wielkie nieporozumienie i nieszczęście dla emigracji, gdyż oni wyznawali jakąś tam formę zdziwaczałej takiej ideologii. Na przykład potrafili modlić się do Napoleona w kościołach katolickich, księża ich za to wyrzucali, mieli takie dziwne właśnie wyobrażenia jakichś tam rządów duchów. Towiański zawładnął niestety Mickiewiczem i Słowackim. Mickiewicz potem wyzwolił się spod wpływów Towiańskiego, nawet pielgrzymował do Watykanu, prosząc o przebaczenie papieża. No i to jeszcze też polecana przez doktora Przybyła książka Jerzego Łojko, Opinia publiczna, a geneza powstania listopadowego. Ciekawie jest to opisana sylwetka księcia Konstantego, no, którego nie można oceniać zero-jedynkowo, czarno-biało, gdyż jest to postać no, bardzo kontrowersyjna, ale nie nazwałbym go Polakożercą, jak niektórzy sądzą, gdyż brat cara Mikołaja no, po prostu no, kochał Polskę i nie ukrywał tego, natomiast miał takie dziwne stosunki do żołnierzy Królestwa Polskiego i noc listopadowa była dla niego wielkim szokiem i nie chciał tej Polski pacyfikować, tak? Także wydostał się po prostu z Warszawy w przebraniu kobiecym.
Dla zainteresowanych dziejami Śląska polecam książkę Marka Gawrowskiego Śmierć, bale i skandale. Dzień jak co dzień w Śląskim Pałacu, osobowości i osobistości śląskich pałaców. No właśnie z tej książki dowiedziałem się o historii pałacu w Rogoźniku, gdzie nocował Napoleon, dzięki czemu mogłem 6 marca pojechać na Śląsk i sfilmować pałac w Rogoźniku. Są to pisane bardzo ciekawe historie generalnie niemieckiej szlachty na Śląsku, także polecam. A jeżeli jesteśmy przy temacie Śląska, to polecam również książkę Mariusza Olczaka Kampania 1813 roku, gdzie również i to bardzo dokładnie jest opisany incydent z Napoleonem w pałacu w Rogoźniku, ale w ogóle książka jest świetna, gdyż opisuje w sumie niezbyt znaną kampanię wojsk napoleońskich na Śląsku, która walczyła z wojskami koalicji. No, książka opisuje to praktycznie nawet nie tyle dzień po dniu, co godzina po godzinie. Jest mega dokładna, jestem w trakcie lektury tej książeczki. No i taka klasyka, Waldemar Łysiak, Empirowy Pasjans, również wszystko o erze napoleońskiej. To takie smaczki, takie wielkie ciekawostki. Ja tutaj wybrałem sobie szczególnie takie dwa tematy z tej książki. Postać Anny Lenormand, okultystki, wróżki, która zaprzyjaźniła się z cesarzową Józefiną. Przepowiadała jej przyszłość, wróżyła z kart, z rąk. Napoleon był bardzo przeciwny temu, żeby Józefina chodziła do niej, ale Józefina nie słuchała się porad męża i odwiedzała Annę Lenormand, która tak się dziwnie składa, że przekazywała wszystkie informacje wywiadowi austriackiemu. Inną postacią opisaną w książce jest pułkownik hrabia Karol Piątkowski, człowiek, który się pojawia nagle znikąd na wyspie Świętej Heleny. Uważa się za oddanego cesarzowi Francji, który już wtedy przebywał de facto w areszcie, bo tym była wyspa Świętej Heleny. I ten człowiek później znika tak naprawdę. Nie wiadomo, co tam się z nim potem działo. Są tacy, co twierdzą, że ta postać nawet nigdy nie istniała. No w każdym razie jedna z najbardziej tajemniczych postaci polskich związanych z Napoleonem. No tutaj też jest de facto autor udowadnia, iż Bourboni Otruwali systematycznie Napoleona na wyspie Świętej Heleny i go zamordowali, gdyż bali się, że znowu ucieknie, tak jak z Elby, i będzie próbował odzyskać władzę. Moja ukochana trylogia o wojnie secesyjnej Michaela i Jeffa Szarów, Bogowie i generałowie Gettysburg oraz Żywi i Polegli, czyli literacki opis amerykańskiej wojny secesyjnej od ostrzału Fortu Sumter po kapitulacji generała Lee pod Appomattox. Pierwsza ukazała się, co ciekawe, książka będąca jak gdyby drugim tomem, napisana przez Michaela Szarę. Natomiast jego syn Jeff dopisał część pierwszą i część trzecią. Jest to chyba najsłynniejsza trylogia dotycząca wojny secesyjnej. Niektórzy mieli pretensje do Jeffa, iż tworzył dialogi w ustach generała Roberta Lee, który no, dla wielu ludzi na południu, w południowych Stanach USA jest po prostu postacią świętą, nie do ruszenia. Tak więc dla każdego zainteresowanego historią wojny secesyjnej, no to jest po prostu pozycja obowiązkowa. Trzeci tom bardzo ciężko dostępny jest obecnie. Pozostając przy temacie amerykańskiej wojny secesyjnej, polecam Fort Pillow 1864 Michała Staniszewskiego. Jest to opisany w sumie mniej znany teatr działań w wojnie secesyjnej w środkowej części USA, a mianowicie już wojska konfederackie dokonały masakry żołnierzy Unii w Forcie Pillow. Konfederatami dowodził generał major Nathan Bedford Forrest, który organizował de facto działy partyzanckie konfederatów przeciwko wojskom Unii. To pozycja bardzo ciekawa, bo to jest mało znany temat. No i jedna z najnowszych pozycji wydawnictwa Bellona, Michała Piegzika, Aleuty 1942-1943. Kampania powietrzno-morska Japonii i Stanów Zjednoczonych na amerykańskich terytoriach antarktycznych, czyli na Alasce. Też mało znane, gdyż uważa się niesłusznie, iż ten teatr wojenny był zasłoną dla bitwy o Midway, ale okazuje się, że niesłusznie, co autor tutaj udowadnia. Walki o Alaskę między Japończykami i Amerykanami były bardzo zaciekłe, no, trwały wiele, wiele miesięcy.
gdzie miały nawet miejsce szturmy wysp Aleuckich. Tego czasu wydawnictwo Amber wydało taką serię o II wojnie światowej. Ja posiadam wiele tomów poświęconych właśnie wydawnictwa Amber tej tematyce, ale pokazuję ten najciekawszy, Chiny, Birma, Indie, gdyż jest opisany tutaj teatr działań, gdzie starli się Japończycy z Brytyjczykami oraz Amerykanami i Chińczykami właśnie w Birmie, która uchodziła za najcięższy, na najgorszy front II wojny światowej. Jest tu również opisana sytuacja w Indiach oraz głęboko środkowych i wschodnich Chinach w czasach II wojny światowej. Grzegorz Braun, remanenty historyczne, gratka dla każdego, który lubi wgłębiać się w historię Polski. No są tutaj opisane rzeczy, o których często się nie mówi, niewygodne, niepoprawne politycznie, ale jak najbardziej prawdziwe. No, a Grzegorza Brauna książki uwielbiam czytać. No jest to uczta intelektualna, co gorąco polecam. W październiku 2022 roku w ambasadzie Armenii brałem udział w prezentacji książki ormiańskiego księdza ojca Atanasa Sarkisjana Ormianie Polscy i Apostolski Kościół Ormiański w XI-XVII stuleciu. Książka wyjątkowa, gdyż ojciec Atanas pisał ją 2 lata temu w klasztorze Dadivank, znajdującym się w Górskim Karabachu, wtedy, kiedy miały miejsce działania wojenne i wojska azerskie oblegały Dadivank, a ojciec Atanas znajdował się z drugim mnichem i oni tam byli sami. No i wtedy właśnie pisał tą książkę. Pozostając w Dadivanku, wykazał się ogromną odwagą. Z tego co wiem, to obecnie przebywa w innej prowincji Górskiego Karabachu. 1945, ostatnie zwycięstwo III Rzeszy Arkadiusza Wilczyńskiego. Zafascynowała mnie historia miasta Lubań, gdyż na tak małe miasto tam się bardzo dużo wydarzyło. I dzięki temu mogłem udać się 6 marca właśnie do Lubania. Połączyłem to z wyprawą do Rogoźnika, no właśnie dzięki lekturze tej książki. A mianowicie on tu opisuje, jak oddziały Hitlerjugend i Volkssturmu odparły sowiecką ofensywę Udało im się odeprzeć Sowietów, którzy aż do kapitulacji 8 maja 1945 nie wkroczyli już więcej do Lubania i nie posunęli się dalej w tym kierunku. Dla Niemców było to bardzo ważne utrzymać te tereny. Sam Józef Goebbels udał się do Lubania, aby odznaczyć walczących żołnierzy. Wyróżniał się tutaj szczególnie Wilhelm Hübner, młody mieszkaniec Lubania, który później był odznaczony również przez Führera w Berlinie. Bravo 2.0 oraz ostatni z Brava 2.0 Andy McNabba oraz Chrisa Ryana to są dwie książeczki opisujące losy oddziałów SAS w trakcie pierwszej wojny irackiej w roku 1991, kiedy to komandosi SAS mieli zadanie zniszczyć irackie wyrzutnie rakiet Scud, które ostrzeliwały wtedy Izrael. Działo się to po rozpoczęciu ofensywy lotniczej, ale jeszcze przed inwazją lądową wojsk koalicji na Kuwejt. I ośmioosobowa grupa komandosów przedostała się do Iraku, z czego trzy osoby, trzej żołnierze zostali zabici. Czterech zostało schwytanych przez siły irackie, a jeden z nich, czyli Chris Ryan, przedostał się na teren Syrii. No, ci czterej schwytani, co opisuje Andy McNabb, który to przeżył, właśnie to byli torturowani przez Służbę Bezpieczeństwa Iraku, czyli Muhabarat, przeszli nieprawdopodobne tortury. Na szczęście wyszli z tego cało. Powstał nawet film na podstawie tych książek. Moc Kabalach rabina Jehudy Berga to jedna z dziwniejszych książek, jakie kiedykolwiek miałem w ręku. Dostałem ją w hotelu Marriott w Warszawie w 2004 roku, kiedy instalowała się wtedy w Warszawie taka dziwna sekta z USA, Kabbalah Centers. Nawet nie wiem, czy oni jeszcze działają. No i byłem wtedy na spotkaniu, gdzie za darmo rozdawano materiały i dostałem między innymi tą książeczkę. Powiem tak, no to jest bardzo dziwne, on tu opisuje takie, w sumie to stek bzdur, gdyż on tu opisuje, że jak uwierzysz, że możesz latać, wyskoczyć za okno i fruwać, to będziesz fruwał, tak, to jest tego typu. Ale pokazuję to dlatego, iż bardzo wielu ludzi w Stanach, szczególnie jeśli chodzi tutaj o ludzi show biznesu, wyznaje Kabbalah Center, noszą słynne czerwone nitki, bo to się właśnie z Kabbalah Center wzięło. Tutaj mam taką perełkę Bogusława Zielińskiego, Serbska powieść historyczna, wydana w 1998 roku, kiedy już zaczynała się wojna w Kosowie.
No, to jest taka obowiązkowa pozycja dla każdego, kto interesuje się kulturą serbską. Ja tutaj przeczytam, może jest jedno takie zdanie, które napisał Weselinowicz w powieści Hajduk Stanko. On jest Turek, a ja jestem Serb i nic nas nie łączy. Co dla niego jest życiem, mnie grozi śmiercią. Co dla mnie jest radością, jemu przynosi nieszczęście. Przeciwstawienie Serbów i Turków zaznacza się również w aspekcie narodowym, religijnym, cywilizacyjnym, stylu życia, w systemie wartości. Dla Weselinowicia samo słowo Serb i Turek zawiera w sobie te sensy. No to jest taka, można powiedzieć, zobrazowanie tymi dwoma zdaniami można pokazać cały ten antagonizm serbsko-turecki, serbsko-muzułmański, tak. Proszę Państwa, na sam koniec Bellona wydała w końcu długo oczekiwaną Moja walka Adolfa Hitlera. W końcu ukazało się legalne wydanie z komentarzem krytycznym profesora doktora habilitowanego Eugeniusza Cezarego Króla. No ja powiem tak, jedna z najważniejszych książek w historii ludzkości, książka, która tworzyła XX wiek, co tu dużo mówić, przeczytać to trzeba. Ona jest w lekturze bardzo ciężka. Adolf, powiem szczerze, nie umiał za bardzo pisać, tak? Pisał ciężkim językiem. Poza tym przed lekturą należy się zapoznać, jakie panowały stosunki monarchii austro-węgierskiej na początku XX wieku, bo generalnie na tym okresie skupia się Adolf, opisując swoje młode lata, kiedy przebywał w Wiedniu, a przypominam, iż w Wiedniu na początku XX wieku bywali i młody Adolf Hitler, i młody Józef Stalin, i młody Josip Broz Tito, i prawdopodobnie trzej panowie mieli z sobą styk, chodząc po ulicach Wiednia. Także Moja walka w końcu się ukazała bardzo dobrze, gdyż wydania nielegalne były okrojone, tam były przeinaczenia, w końcu mamy pełne legalne wydanie. Długo się na to czekało, a Polska jest jednym z niewielu krajów, gdzie legalne wydania się ukazały.